Witam, dzisiaj pokażę, jak stworzyć własną oś czasu. Wchodzimy na stronę timetoast. W Google wpiszemy. Klikamy link. Tak, otworzyła nam się taka strona. Następnie zakładamy konto. Ja już założyłem konto. Gdy już tam zarejestrowaliśmy się na stronie, na górze strony po prawej mamy Your Timelines. Klikamy w to i dodaj nową oś czasu. Otworzyło nam się takie okienko. I tak, wpisujemy główny temat naszej osi czasu. Ja wpiszę fizycy. Kategorię. Wybieramy sobie i możemy również dodać zdjęcie główne naszej osi. A ja nie wybieram. I gdy już wszystko tutaj zapisaliśmy, klikamy Go. Pokazała nam się taka oś. I teraz tak. Dodajemy wydarzenie. I pierwszym moim fizykiem, którym dodam, już sobie tutaj, to będzie Einstein. Sprawdzamy. Następnie wpisujemy rok urodzenia, również jego dzień urodzin. I klikamy Insert Link. I tutaj możemy dodać link o nim. Ja wkleję z Wikipedii, więc kopiuję link u góry i wklejam go tutaj. Tylko usuwam tą część, ponieważ jest wpisana. Link text jest to główny tekst, który będzie pokazywany o linku. Na przykład wpiszemy więcej informacji o fizyku i klikamy OK. Dodajemy również jego zdjęcie. Już ściągnąłem wcześniej. Czekam, aż się załaduje.
OK, i done. Gdy wszystko już jest poprawnie wprowadzone, możemy również pod tym jeszcze wprowadzić jakiś tekst. Możemy skopiować na przykład pierwszy z Wikipedii. O, i ten link będzie poniżej. Gdy jest już wszystko OK, jak chcieliśmy, klikamy OK. I wyskoczyło nam takie coś na osi czasu. Następnie dodamy drugiego fizyka, więc również dodajemy wydarzenie. Następnym fizykiem będzie, załóżmy, Newton. Wpisujemy. I teraz tak, datę urodzin 1643. Urodził się 4 stycznia. Kopiujemy również link do Wikipedii o nim. Albo usuwamy najpierw tą część i wklejamy. Tutaj informację o fizyku, jak ktoś tam chce. I OK. Dodajemy jego zdjęcie, które ściągnęliśmy wcześniej z internetu. I OK. Gdy wszystko już jest tutaj poprawnie, możemy tu jeszcze coś napisać, co chcemy, dowolny tekst. I powstała już taka mała oś czasu. Dodajmy jeszcze jednego fizyka. Dodajmy Polkę. Maria Skłodowska-Curie. Również możemy skopiować tam <clears throat> pierwsze dwie linijki, jak tam chcecie. Damy link z Wikipedii. Wikipedia o fizyku, ok. Dodajemy również zdjęcie, jak mamy. No, ja jeszcze nie ściągnąłem, to ściągniemy z Wikipedii zdjęcie lub z Google. Prawym zapisz grafikę jako. O, coś się nie chce pobrać.
O. I OK. Gdy już pobraliśmy, klikamy. Trwa wysyłanie obrazka na serwer strony. O, i jest. OK. Jeszcze datę urodzin. Się usunęło. 1867, 7 listopada. I już wszystko tutaj jest poprawnie wpisane. A jeszcze dodamy link z Wikipedii. I OK. Tak właśnie powstała nam taka oś czasu. I gdy chcemy ją teraz zobaczyć, klikamy tutaj. Klik. I tak wygląda na razie surowo nasza oś czasu. Gdy klikniemy, pojawia się takie coś. Gdy chcemy właśnie informację o fizyku, jak wcześniej napisaliśmy, klikamy i otwiera nam się strona z Wikipedii. Również będzie tutaj. O. Również możemy kliknąć i wyskoczy z Wikipedii. O Marii. O. Dziękuję bardzo za uwagę.